Ale to może poczekamy do wszystkich.
A już wszyscy z mojej grupy już wszyscy są.
A gdzie są?
W środku.
Tak? Dzień dobry.
A gdzie są garderoby męskie? Na górze?
Irenko, zostawiłyśmy ci miejsce pod oknem. Chociaż, chociaż ja też uwielbiam pod oknem, ale mówię, nie dam jej.
trzydzieści lat tam siedzę.
Bo mi Tadam!
Jeszcze dzisiaj kart nie wziąłem, ale jutro już mogę.
Dzień dobry.
O. Jest, tu jest konwoj.
No, jest, to jest to słynne.
Dzień dobry, cześć i czołem. Dzień dobry. Zginęłam. Się znalazłam. To wszystko ty?
Nie.
Całą kanapę.
No i tu czekamy na casting. To jest casting, czy czekamy na casting?
Na razie, na razie jeszcze zabłądziliśmy, nic nie wiemy. <laughs> Nie, wszystko ładnie. Najładniejsze łazienki są.
Bardzo dobrze. No, zupełnie zmienione jest chyba. Inaczej zupełnie. Wszystko. Jeszcze nie byłem na tej kameralnej tam, na tym, w tym polu, na marginesie, ale tutaj jest bomba.